E, e, proszę Państwa, e, ta wystawa Andrzeja Leśnika jest swego rodzaju retrospektywą, ale prawdę powiedziawszy, to mimo że Andrzej zaczynał w latach osiemdziesiątych i należy do generacji artystów tak zwanej nowej ekspresji, tu mamy wnuczkę wybitnego artysty, to tutaj jakby zaczynamy tę wystawę czterema obrazami z tamtej strony, żeby Państwu mniej więcej pokazać, na czym ta twórczość wówczas młodego jeszcze bardzo artysty polegała. Natomiast w pewnym momencie Andrzej, artysta, wrócił jakby do, trochę do początku swojej twórczości, wrócił do tego znaku określanego często jako zygzak. Ja to nie lubię tego słowa zygzak, ponieważ ja uważam, że to są po prostu trójkąty, które układają się w różne wzory na obrazach. No ale utarło się, że Andrzej maluje zygzaki, nie mogę walczyć z tak utrwaloną tradycją. Natomiast właśnie twórczość Andrzeja Leśnika porównywano do, do zapisu, do, właśnie do tekstu. Ja jednak, moja interpretacja jest taka, że jednak mam tu do czynienia ze znakami, nie z tekstem, nie z literą, tylko znakami. I to, co najbardziej mnie w twórczości Andrzeja Leśnika poruszyło, to to, że właściwie ten, to stawianie znaków jest właściwie rodzajem po prostu jego życia, jego takiej czynności egzystencjalnej, że jego życie polega na stawianiu znaków, że jego życie polega na uobecnianiu znaku na płótnie. Dlatego y, y, dałam tej wystawie taki tytuł, który można by było uznać za pretensjonalny, jednak jest on wyrazem mojego bardzo głębokiego przekonania. Metafizyka znaku, czyli y, chodzi mi o to dosłowne rozumienie słowa metafizyka, czyli nauki o bycie, że właściwie te obrazy są pewnego rodzaju bytowaniem, czymś egzystencjalnym, uobecnianiem po prostu czy, czegoś, czy, czyjeś indywidualnego przebiegu życia. To, to życie rozumiem jako pewien odcinek czasu, w którym po prostu powstają te obrazy. Oczywiście e, mamy tutaj e, różnego rodzaju e, jakby wzory geometrii, które na tych obrazach się pojawiają. Są to obrazy abstrakcyjne i każdy z Państwa może je interpretować na swój własny sposób. Mnie również, oprócz tego, że dla niego stawianie znaków jest jego życiem, mnie uwiodło też coś, co mamy wspólnego ze sobą, a mianowicie nasza fascynacja Dolnym Śląskiem, górami, e, tą okolicą, w której się znajdujemy. Andrzej Leśnik e, mówi, że, e, że uczestniczy w jednoosobowych plenerach malarskich, a mianowicie udaje się w Góry Izerskie do stacji takiej turystycznej Orle, która znajduje się niedaleko Szklarskiej Poręby, i tam maluje i to nazywa jednoosobowym plenerem malarskim.
I, i te jednoosobowe plenery malarskie, mamy, ich rezultaty mamy za sobą, dlatego że po prostu Andrzej Leśnik maluje łąki izerskie, używając tego języka, który wypracował generalnie w swoich obrazach, czyli tego języka abstrakcji. I dlatego na tym, w tym tekście do wystawy, który tam się znajduje i kiedy już przyjdą widzowie, którzy nie będą nas już słuchać, tylko mogą ewentualnie coś przeczytać na ścianie, piszę o tym, że właściwie emocjonalnym centrum wystawy, tylko nie wiem, czy Andrzeja Leśnika, czy moim, to jest do uzgodnienia między nami, jest to miejsce, przy którym stoimy. To znaczy za nami są łąki izerskie, a przed nami są gwiazdy, które świecą na tym niebie, a tam są planety, które patronują łąkom izerskim. Tak po prostu sugeruję takie literalne, a jednocześnie symboliczne odczytanie tych obrazów.
No jestem nie tyle zadowolony, nie tylko zadowolony z wystawy, ale jestem po prostu szczęśliwy. Tym bardziej, że ta wystawa nie jest dla mnie jakby, no może być dla kogoś nie takie oczywiste, bo ja w tej Głuszycy jedenaście kilometrów stąd się urodziłem i tam za dużo czasu nie spędziłem, ale zacząłem do niej coraz częściej wracać, aż wreszcie jestem już drugi raz w Wałbrzychu. Także bardzo dziękuję, panie dyrektorze, za... I tutaj od razu chciałbym też podziękować całej ekipie, bo w trakcie tej wystawy uświadamiałem sobie, jak jest to duży wysiłek całego zespołu, pani kurator, osób, które tutaj wieszały, nie, nie jestem w stanie wszystkich ich wymienić. Także tym wszystkim osobom bardzo dziękuję. Tak samo jak, żebym się nie pogubił, to dziękuję bardzo za, za obecność na tej wystawie. I chyba teraz mogę odrobić lekcję tutaj. Więc ten temat plenerów jednoosobowych jest jak najbardziej na rzeczy, ponieważ prawie się skończył plener izerski. Muszę pojechać jeszcze na parę dni i dokończyć dwa, trzy obrazy, ale właściwie ten plener się tydzień temu, może dwa tygodnie temu skończył. No nie skończył, ale się prawie już odbył. Także jest to bardzo temat aktualny. Te plenery powstały z takiego powodu, że jak byłem w górach, to chciałem malować, a jak byłem w pracowni, to chciałem być w górach. I udało się. No i żeby mieć swobodę bycia, ten kontakt z górami jest dla mnie bardzo taki osobisty, dlatego stąd był ten pomysł, że to jest osobowy plener, jednoosobowy. Niektórzy nie mogli tego przyjąć do wiadomości. Jeden z moich kolegów powiedział, że bardzo dobrze, nikt nie jedzie, żadni znajomi, żadnych dzieci, nikogo, my jedziemy sobie na plener. A ja mówię, Ryszard, ale to jest jednoosobowy i ty też nie jedziesz. I on z tego nie był zadowolony i nie jest do dzisiaj, także, ale te plenery trwają i myślę, że to jest bardzo, bardzo ważna część i taka emocjonalna, duchowa tej wystawy.
Tak, duchowa to jest ważne słowo, tak.
I to jest, no myślę, że tak dalej będzie trwało. To się wszystko zbiegło, ta, ta niedalekość tej Łużycy i to się wszystko jakoś tak, tak samo jak wczoraj tutaj podpisywała swoje książki pani Olga Tokarczuk, której, która wpisała się po raz drugi do jednej ze swoich książek i mówiliśmy, to było pięć lat temu i tak mówiliśmy wczoraj o tym, że nikt wtedy pięć lat temu sobie nie wymyśliłby tego, że się spotkamy, że, że jeszcze raz panią spotkam, panią Olgę, i że tym razem spotkamy, spotkamy się na wystawie, a, a wtedy spotkaliśmy się na szlaku, czyli my wędrowaliśmy z córką i rzeczywiście przed jej domem i taki ma wpis moja córka y, Zosi na szlaku Olga Tokarczuk z serdecznością. Także to cały czas gdzieś jakieś takie te kółka się zazębiają i co stanowi, że no jestem wzruszony, jestem szczęśliwy tą wystawą i widząc jeszcze tyle, tyle ludzi, co mnie bardzo, jeszcze bardziej cieszy. Także dziękuję bardzo wszystkim.